Słuchajcie, ja naprawdę muszę, bo przysięgam, że się zaraz uduszę. Uwaga, wszystkie wykorzystane materiały są z TikToka pani Jolanty, także gdyby chciała mnie szukać i pozywać, to prawo cytatu, proszę pani. Nikt tu pani nie będzie wyśmiewał, obrażał, my tylko podamy jakby realia tego, co pani robi na swoim TikTokowym koncie. Jakiś czas temu Rosie wypowiedziała się na temat tego, dlaczego nie przyjmuje osób otyłych w swoim salonie. Czy jest to moim zdaniem okej, czy nie, nie mnie oceniać, każdy ma swoje zasady w jakimś salonie. Ja na przykład bez problemu przyjmuję takie osoby, ale rozumiem, że ktoś może odczuwać dyskomfort przez osoby, które ważą powyżej powiedzmy 120 kilo. Jak możecie zauważyć, ten screen już jest z profilu pani Jolanty, czyli jest to pierwszy filmik, który nagrała na temat owej Rosie. Następny film, czyli nie usuwamy hejterskich komentarzy. No z tym się zgodzić nie mogę, bo połowa moich komentarzy, nawet nie hejterskich, a pokazujących dezaprobatę na pani działania zostały zablokowane, czy usunięte, czy coś. Dodatkowo jest to już drugi filmik na temat Rosie. I z tego co wiem, blokuje pani również inne osoby i komentarze, które się z panią nie zgadzają. Następnie, jakby inaczej, trzeci filmik, komedyjka, żeby pokazać, że a, Rosie nie miała racji i Rosie jest taka zła. Następnie czwarty filmik, czyli początek, który w sumie miał być całkiem spoko, odnośnie tego, że jakaś pani poszła na studia. Kończy się tym, że znowu Rosie jest zła. Czy moim zdaniem jest to już nękanie? Tak. Czy ktoś coś z tym zrobił? No nie. Ogólnie drama wywiązała się z tego, że Rosie powiedziała na swoim live'ie odnośnie sterylizatora na gorące powietrze, czy jak to się tam nazywa, suchego. Nie powinno się go używać i po prostu w Polsce jest zabronione, dlatego po prostu o tym wspomniała, ponieważ filmik dosyć dużo osób zobaczyło. Pewnie chciała po prostu dziewczynę ostrzec, żeby nie brały z tego filmiku przykładu. Jak możecie zobaczyć, jednak brały przykład, bo jakby nie patrzeć już dziewczyna o imieniu Amelia pyta się, czy jest okej taka sterylizacja, kiedy ma kilka klientek w miesiącu. W Polsce można używać tylko autoklawu klasy D, jeżeli chodzi o sterylizację. Używanie innych urządzeń jest zabronione, można za to zapłacić bardzo dużą karę i jest to po prostu nielegalne. Ale ta pani wykłócała się w komentarzach, że to ona ma rację, że w Polsce też tego sterylizatora można używać, nie ma najmniejszego problemu. Chodzi mianowicie o taki sterylizator, no i spoko, kosztuje 120 zł, bo sprawdziłam, ale nie można nim sterylizować narzędzi w Polsce. Od tego jest autoklaw i niekoniecznie Enbios, w którego cisnęły sobie beczkę w komentarzach sprzymierzeńczynie pani Jolanty, są prawdopodobnie różne, a nie będę się wypowiadać tak ogólnie, jakim ja sterylizuję, no bo nie mam. Sterylizuję u dentysty, nie wiem, podejrzewam, że mają bardziej jakiś autoklaw medyczny niż Enbio, który jest stricte pod branżę kosmetyczną, ale tak, potrzebny jest autoklaw. No i wracając do meritum. Podczas tego live'a pani Jolanta przez bardzo długi czas nie była przytaczana. Prawdopodobnie dlatego, co się dzieje teraz, czyli po prostu była chęć uniknięcia Gówno burzy ze strony pani Jolanty, ale dziewczyny przez popularność tego TikToka zaczęły po prostu w komentarzach to pisać. Skąd to wiem? Bo byłam na tym live'ie. Skąd to wiem? Bo też pisałam ten komentarz. Ponieważ nie tylko ja, ale też inne dziewczyny zauważyłyśmy szkodliwość tego TikToka. Również dziewczyny pisały to w komentarzach, tłumaczyły, dlaczego potrzebny jest autoklaw, ale jak widać, pani Jolanta idzie w zaparte i ma rację bardziej niż ktokolwiek, kto pracuje w Polsce. Przypomnę tylko, że pani Jolanta nie pracuje w Polsce, tylko w Wielkiej Brytanii, gdzie zasady są troszkę mniejsze. Ale odnieśmy się do ostatnich dwóch story, które pojawiły się na profilu TikTokowym Jolanty. Pani Jolanty, przepraszam, jestem młodsza, wolę mówić na pani, bo zaraz będzie, że jestem niekulturalna. Wczoraj pojawiła się taka relacja, o, że Rosie zła, że Rosie taka okropna, że w ogóle Roxana, żeby ci kiedyś przeszło, bo sama siebie zamęczysz. Tylko że Roxana potem poza wytłumaczeniem, dlaczego wypowiedziała się na temat tego TikToka, nie powiedziała nic złego. Pokażę wam minutę story, które zostało wrzucone do Rosie, kiedy cała drama znowu wybuchła. Kiedy po prostu Rosie się wypowiedziała na temat tego sterylizatora, że jest on niebezpieczny, żeby dziewczyny używały autoklawu. Nagrała go w języku polskim, dla polskich obserwujących. Nagrała w sterylizatorze, który w Polsce do branży beauty jest nielegalny. Nie można go używać, bo nie zabija wszystkich mikroorganizmów, wszystkiego wirusów i tak dalej, które mogą zagrażać naszym klientkom. Nagrywając tego TikToka, wystarczyło dopisać gdzieś, że jest to sterylizacja w Wielkiej Brytanii, że tam taką sterylizację, bo tak naprawdę sterylizacja pełna to nie jest, przyjmują. Nie byłoby najmniejszego problemu. Ale ty o tym pokazujesz, jak takie coś wykonać po polsku, dla Polek. Piszesz o tym w komentarzach i tylko na ten temat się wypowiedziałam. Przez praktycznie całą część tego live'a, która była poświęcona temu TikTokowi, nie powiedziałam, że chodzi o ciebie. Dopiero dziewczyny ze względu na to, że ten TikTok się wybił, zaczęły pisać w komentarzach o tobie, że Jolanta, Jolanta Pałka i tak dalej. Mi to wisało. Ja chciałam tylko dziewczynom pokazać prawdziwy autoklaw. Natomiast pani Jolanta odniosła się w swoich komentarzach, dodając drugą relację z nagraniem właśnie poprzedniego live'a, który był tydzień temu, na którego sama weszła i sama zaczęła zaczepiać Rosie. Zaraz wam przytoczę komentarze. Rosie wypowiadała się na temat właśnie tego, dlaczego nie przyjmuje osób skrajnie otyłych w swoim salonie i dlaczego nie robi im pedikiru. Na co 30-letnia kobieta, która ma dzieci, rodzinę, firmę i teoretycznie kreuje się na dojrzałą, pisze prześmiewczy komentarz, bo nie umiesz. Tematu tej kobiety nie było na tym live'ie, dopóki jakby nie weszła. Wtedy faktycznie Rosie się zdenerwowała i się nie dziwię, też bym się pewnie zdenerwowała, gdyby ktoś mi zarzucał brak umiejętności tylko ze względu na własne jakby ograniczenia. I kiedy Rosie wytłumaczyła, o co chodzi, najpierw trochę spokojniej, potem faktycznie się zdenerwowała, To oczywiście musiał paść kolejny komentarz. Z myślaniu jesteś świetna. Więc kto tu kogo zaczepia i kto tu zaczyna muczeć na czyjś temat? Przez bardzo długi czas tylko komentowałam i nie chciałam się wypowiadać, głównie dlatego, że to nie jest moja sprawa, ale jednak oczerniana i pomawiana jest tutaj w dużej mierze moja instruktorka, od której bardzo dużo wyniosłam, bardzo dużo ciepła i ogólnie miłej atmosfery na szkoleniach. Więc patrząc po tym, że ona nie reaguje, stwierdziłam, okej, ja zareaguję. Bo po krótkiej rozmowie wczoraj dowiedziałam się, że po prostu zlewam. I tak też jej poleciły inne koleżanki z branży. Ale ja po prostu nie mogę. Kuje mnie to, dlatego że jest to mega niesprawiedliwe, że taka osoba robi content na pomawianiu i oczernianiu jakiejś dziewczyny. I oczywiście na moje komentarze musiały pojawić się odpowiedzi. W tej chwili to ja jestem nękana i wychnie z usprawiedliwieniem. No i oczywiście musiały się pojawić komentarze. W tej chwili to ja jestem nękana i wychnie z usprawiedliwieniem. Po pierwsze, to nie ty jesteś nękana, bo ty tutaj jesteś atakującą i tak naprawdę to dziewczyny się sprzeciwiły twojemu zachowaniu, bo dodajesz kolejny raz informację na ich temat. Kolejny raz ją pomawiasz i kolejny raz ją oczerniasz tylko dlatego, że powiedziała coś, co się nie zgadza z twoim mniemaniem. Następnie napisałem komentarz, że co jeżeli dziewczyna sobie coś zrobi, bo na to jest paragraf za takie nękanie i mowę nienawiści, a mogłaby Jolanta trafić na przykład na 10 lat do więzienia, a wiem to z relacji Rosie, bo wczoraj to wrzuciłam. No i pani Jolanta napisała, a gdybym to ja okazała się słabszą i chciała sobie coś zrobić, przez takie jak ty i Roxana przyszło ci to do głowy? Aktualnie wracając do poprzednich screenów, jeden film, drugi film, trzeci film, czwarty film, relacja, druga relacja i wyśmiewanie w komentarzach, kolejne wyśmiewanie w komentarzach. A Rosie wczoraj wspomniała tylko i wyłącznie o sterylizacji, że ten film jest szkodliwy, nie podając nawet, o czyj film chodzi. A w sumie nawet gdyby podała, to jest twój publiczny TikTok, to ty publicznie pokazałaś taką sterylizację i nie wspomniałaś nawet, że w Polsce nie jest legalna. Naprawdę dziwię się, że sama nie robi na ciebie miliona TikToków, bo twój profil jest takim contentem do tego, że można by było dobre wyświetlenia na to uzyskać. Cringe'owe TikToki, złośliwe TikToki, wyzywające klientki TikToki, dyskryminujące klientki TikToki, no i TikToki z błędnymi informacjami, które są przekazywane w komentarzach, czyli że w Polsce taka sterylizacja jest legalna i bezpieczna. Więc kto tu jest atakującym, a kto tak naprawdę się broni cały czas? Kontynuując komentarze, Roxana co kilka dni wylewa na mnie szambo, a ja gdy się bronię, to jakaś baba z neta pisze, że jestem agresorem. Śledzę Rosie już od długiego czasu i ona nie dodała tutaj nic na twój temat. Wręcz omija twój temat, nawet jeżeli ty ją zaczepiasz na live'ach, nawet jeżeli dodajesz teraz relacje i nawet jeżeli po prostu jesteś do niej nieuprzejma. Mam wrażenie, że dziewczyna, która jest po 20, jest dojrzalsza mentalnie i życiowo od kobiety, która jest po 30. Wydaje mi się, że jako osoba, która dodatkowo wychowuje dzieci, mogłabyś się wykazać większą empatią wobec drugiego w porównaniu do ciebie tak naprawdę dziecka. Dziewczyna jest tak naprawdę od ciebie jakoś 10 lat młodsza.
Robisz na nią grupowy lincz na swoim TikToku, tak naprawdę dodając story, na których sama się orasz, bo widać komentarze, w którym to ty ją zaczepiasz. Na koniec chciałabym szybko wrzucić tylko dwa urywki z TikToków właśnie Jolanty, która twierdzi, że to Roxana jest gówniarą bez kultury i nikt nie powinien do niej iść i ogólnie to jest antyreklamą. Ale mnie to. Znowu zażarą pani stanem nowo swoje paznokcie. Wgryzła się pani aż do mięsa. Przepraszam bardzo. Ale proszę mi powiedzieć, czy może Dino albo Biedronki zabrakło towaru na mięsnym? Wydaje mi się, że te TikToki pokazują większy brak szacunku do klienta niż powiedzenie, że nie przyjmuje się osób otyłych, bo boli ją kręgosłup i po prostu ciężko się pracuje z taką osobą. Dodatkowo średnio to wygląda, kiedy osoba dodająca takie materiały poucza kogoś na temat kultury i taktu i tego, jak się powinien zachowywać. Kończąc, wrócę do tego TikToka. To pan Jolanta mówi prawdę. Nie usuwa komentarzy, po prostu od razu blokuje. Pa, pa!